Na co słowa, mimika mowa, zmowa myślowa, strategia nowa sprawia, że chcę usnąć snem wiecznym choćby na chwilę. Widzieć na mile, oddać do prania złudzenie mitu i asfalt zasad, tę wiarę, która oznacza kosmos możliwości. Hasztagi wiersz, motywacja. Dobry wiersz. W znaczeniu dobra. Po co ta cała mimika myślowa? Jest strategia nowa. Sprawia, że chcę usnąć snem wiecznym choćby na chwilę. No, taki sen wieczny, który chwilę by trwał.